No myślę, że kobiety mają coraz więcej siły do tego, żeby się realizować i coraz też mamy lepsze prawo i możliwości jakby dla kobiet do samorealizacji, ale oczywiście ciągle nie jest najlepiej. No ciągle jesteśmy dyskryminowane jako kobiety i ciągle prawo w niewystarczającym stopniu, myślę, chroni interesy i prawa kobiet. No nie mamy ciągle równego dostępu do mm, różnych funkcji publicznych. No niedawno uchwalona ustawa, która zapewnia kwoty trzydziestopięcioprocentowe dla kobiet, z pewnością no, jest dużym krokiem do przodu, ale obawiam się, że nie będzie to aż taki duży skok, jakiego spodziewały się autorki ustawy parytetowej. Również no, w innych dziedzinach niestety mam poczucie, że w Polsce dzieje się znacznie mniej niż w innych krajach europejskich. I ukazuje to chociażby ustawę, ustawa o równym traktowaniu, która została przyjęta przez Sejm dopiero teraz w bardzo ułomnej formule i niesatysfakcjonującej. Myślę, że żadnej z grup dyskryminowanych ustawa została przyjęta i to również jakby w tym względzie odbiegamy na niekorzyść, gdzie w wielu krajach są wyodrębnione urzędy do spraw równego traktowania kobiet i mężczyzn, gdzie wprowadza się specjalne jakby programy dotyczące wyrównywania szans. No, w Polsce niestety w tym względzie no, niewiele się robi, nie mamy nawet urzędnika państwowego na wysokim szczeblu, który by zajmował się tą dziedziną, bo trudno nazwać Urząd do Spraw Równego Traktowania pani minister Radziszewskiej jako spełniający standardy europejskie. Chciałabym życzyć polskim kobietom więcej równości, więcej skutecznej ochrony prawnej i tego, żeby państwo jakby stało na straży jakby naszych interesów i naszych praw, ale też więcej solidarności jakby pomiędzy kobietami, żebyśmy siebie więcej wspierały i wtedy myślę też ten postęp i awans kobiet będzie szybszy.